O, piękny dzień. Szybko, szybko robimy patostreama, póki czerwony jeszcze śpi o żarty. Dzień dobry, dobry wieczór w zasadzie, bo nadajemy z pięknego miejsca w Hiszpanii, z serca, ze stolicy, z Estadio Santiago Bernabeu, gdzie odbędzie się fantastyczny mecz derby Pragi,
Szanowni Państwo, przyszła pora na ostateczne rozstrzygnięcia.
które zostaną rozstrzygnięte w finale Champions League.
Dziś dowiemy się, kto wzniesie trofeum Champions League.
Teraz piękne obrazki nam się tutaj szykują.
Zapraszamy na Santiago Bernabeu.
Dwie czeskie drużyny, które w stolicy Czeskiej Republiki rywalizują od lat ze sobą.
Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Z tej strony Andrzej, prowadzę tego patostreama i zamierzam tutaj udowodnić i pokazać, że Stefan jest miernym i mizernym graczem.
Mamy dziś niezwykłą przyjemność skomentować dla widzów nadzwyczajne wydarzenie. Finał UEFA Champions League na legendarnym Estadio Santiago Bernabeu.
Będzie się czuł tak samo jak ogórek w śmietanie, czyli mizernie.
Jeśli tylko gwiazdkę nie pożre trema, możemy spodziewać się wielkich emocji.
I teraz przy piłce jest już moja ukochana Slavia Praga.
Miejmy nadzieję, że czeka nas dzisiaj półtorej godziny minimum piłkarskich delicji.
I ja tutaj nie muszę bajtować, nie muszę pisać, że to jest E A F C dwadzieścia pięć, udając, że siedzę i gram w E A F C dwadzieścia cztery, a tak naprawdę jest to E A F C Sports dwadzieścia pięć.
Czuć już naprawdę wspaniałą atmosferę na stadionie. Oby przełożyło się to też na mecz. Doczekaliśmy się finału UEFA Champions League. Najważniejsze spotkanie roku w piłce klubowej. Wszyscy chcą tu zagrać, a dane jest to nielicznym, dokładnie dwudziestu dwóch.
Po prostu Stefan jest tak... I faul! I rzut karny!
Sędzia nie ma wątpliwości.
Faul! Sędzia pokazuje na wapno i żółtą kartkę otrzymuje jeden z zawodników Sparty Praga.
Nieczyste zagranie i rzut karny. Ale jedenastka to nie wszystko, bo za to zagranie mamy jeszcze żółtą kartkę. No tak, podwójna kara można rzec, ale wymierana tylko w określonych sytuacjach, a to jest jedna z nich.
Wicik. Wicik Wacik sfaulował. Och ty. Piękną masz twarz, te piegi. Dobrze, że jeszcze nie masz yy, trądziku młodzieńczego, bo widać, że zachował się jak dziecko. Sprokurował rzut karny. I teraz on czy... Czy Dudera?
Za chwilę możemy mieć otwarcie wyniku.
Dudera czy Windal? I gol!
Bramka! Proszę Państwa, mamy pierwsze trafienie w tym meczu.
Slavia Praga wychodzi na prowadzenie w tym jakże ważnym meczu.
Do końca spotkania jeszcze daleko, ale to pierwszy duży krok w stronę zdobycia pucharu.
Piękne uderzenie, zdecydowanie i od razu celebruje zdobycie bramki.
Pewnie wykonany rzut karny, a presja finału musi być ogromna. Jestem ciekawy, czy pójdą za ciosem, czy skupią się na obronie dostępu do własnej bramki.
Więc tutaj ranga tego spotkania jest nieporównywalnie większa niż ten puchar Krecika, który Stefan spreparował. Derby Pragi o, o magnes na lodówkę z jakimś czeskim zamkiem jako obrazkiem.
No to mamy jeden do zera. Haraslin.
Tutaj mamy prawdziwy pojedynek o najwyższe trofeum możliwe z dostępnych między klubami na arenie europejskiej. Puchar Ligi Mistrzów.
Duke.
Ogromny, srebrny, uszaty puchar, który będzie dzierżyć jedna z czeskich drużyn. No i I tutaj już Slavia wysunęła się na prowadzenie, a właśnie gracze konstruują kolejną akcję na połowie rywala.
Wychodzi w pole akcji do pola karnego.
Tutaj mamy Diufa, oj, przejęcie przez tego precelka, którego tak Stefan pieszczotliwie nazywał.
Tylko tyle w tej akcji.
Jest bieg prawą stroną i bardzo ładne wybicie jednego z obrońców.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut.
Tutaj, co warto nadmienić, oczywiście Stefan w ogóle się nie zna na piłce nożnej. Ja tutaj nie muszę oszukiwać, bo ja po prostu gram uczciwie, jak przystało na prawdziwego człowieka z plasteliny.
No i po ataku, dobra interwencja.
Ja nie muszę tutaj grać wolnej amerykanki, że gramy bez zasad, czyli bez spalonych, bez fauli, bez kartek i, i tak dalej.
Ależ poszedł na przebój.
Tu po prostu wystarczy, wystarczy ustaw-, poustawiać sobie odpowiednio i cieszyć się grą.
Dobra interwencja, przytomne zachowanie w polu karnym.
A zresztą wiecie, jak to ze mną jest. Wokół mnie jest tyle szumu. Stefan w ogóle teraz przestał robić y, streamy, bo oczywiście mu się one nie zwracają. O, i będzie!
I co teraz?
Ach, ależ było blisko.
No to powinno być wyrównanie.
Ciepło się zrobiło za kołnierzem
Stuprocentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
bramkarza Stanka, bramkarza mojej kochanej Slavii.
Mogą potem tego bardzo żałować.
Oj, teraz kiepsko, ale jest przejęcie.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Ej, gdzieś ten afroamerykański ciemnego koloru piłkarz wybił za mocno, na szczęście nie poza linię. Niestety musimy operować takim, a nie innym słownictwem, bo YouTube naprawdę dowala się.
Może teraz dobrze odegrać to piłkę.
Będzie dwa zero!
Czy trafi?
Jest dwa zero!
Obrony bramkarza, ale to jeszcze nie koniec.
Udało się! Slavia znów strzela bramkę.
Gol!
Teraz prowód.
Czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba?
Przewód, przewód, prowód pokarmowy, prowodyr strzelił spokojnie na pustą bramkę i tutaj widać była, było bezradność bramkarza przy drugim zagraniu.
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej. Moim zdaniem na pewno. Wszyscy trenerzy świata uczą, żeby wybijać piłkę w bok, poza zasięg rywala.
No i co do tego, to mówiłem, że YouTube dowala się.
Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wycofał.
Nie można już powiedzieć czegoś takiego jak mu, ż, y, m, bo jest to obraźliwe według standardów YouTube'owych, co jest dla nas bardzo żałosne, więc pato streamy muszą być już bardziej streamami niż pato, a tymczasem Zaferis strzał i obok bramki!
Piłkę przejęli rywale. Minimalnie obok słupka.
Ależ to jest piękny początek.
To zabrakło szczęścia.
Dobrze wymierzony strzał, było naprawdę blisko, no ale tym razem nie wpadło.
Sparta Sparta nie istnieje na boisku. Nie dojechali, autokar im się spierniczył gdzieś, gdzieś w Czechach i zostali, zostali gdzieś na granicy z Polską.
Nie, nie rozegrał się dobrze przed tym podaniem.
Ewentualnie z Niemcami, czy gdzieś tam. Bo jak wspomniałem, ten finał, finał Pucharu Championship rozgrywa się na Estadio Santiago Bernabeu, na, na pięknej świątyni futbolu, która niejedno widziała i właśnie swoimi wielkimi, legendarnymi oczami spogląda na te dwie czeskie drużyny, które również kiedyś święciły triumfy w Pucharze Europy.
Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Dobra ofensywa. Bramkarz pewnie powinien to bronić. Tymczasem piłka opuszcza boisko.
A teraz spotykają się tutaj w zażartym boju.
Przerwana gra i rzut wolny.
A my jako fani Andrzej i Stefan, mój znienawidzony sąsiad, prowadzimy przeciwko sobie te kluby, aby jeden przed drugim udowodnił mu swoją wyższość co do kibicowania.
Przestań.
Jak na razie jest dwa zero. Sparta tutaj, kurde, fajnie sobie pogrywa. Zaraz, zaraz jakiś stoper wyjdzie.
Nie pozwolił na oddanie strzału.
Piękne przerwanie, wysunięcie, chory, prowod. Co tu się teraz będzie działo, proszę państwa? No niestety osamotniony, ale wys- wysunął piłkę.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Efektownie. Akcja jest budowana cały czas. No i kiepskie wysunięcie.
Świetnie teraz w obronie.
Ale błąd!
Wycofali rywala. Znów są przy piłce.
Błąd goni błąd. Precelek tańczy.
I od razu go cisną.
Tańczy w swojej linii defensywy w ostatniej tercji boiska. Diouf. Kurde, to jest waleczny gladiator. Obcokrajowiec. Na pewno nie jest Czechem, chyba że ma paszport jakiś Polsatu, ale taki czeski, tam z czeskiej telewizji.
Tak się powinno stopować ataki rywala. No, mnożą się niecelne podania i straty.
Jest bardzo,
Bardzo nerwowy okres tego meczu.
bardzo ciężko, jak na razie. Ale teraz będzie szansa na trzy do zera.
Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie.
I jest trzy do zera!
No i kolejna bramka! Tym golem dopełnia masakry, ale może to jeszcze nie koniec.
Chory strzela bramkę. Jest to już trzeci strzelec w dzisiejszym spotkaniu. Piękna jedność drużyny fan, na fantastyczny, na fantastycznym obrazku, który właśnie widzieliście, drodzy widzowie.
Mamy na powtórce, jaka była wspaniałe podanie, jak się prosiło, by wykorzystać. Bywa trudno lepszą sytuację, choć przy okazji sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę czy technikę.
Jest ta jedność między nimi. Relacje fantastyczne.
W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Świetnie się ogląda te drużyny. W ogóle zwróćcie uwagę, że gramy w białych i czarnych koszulkach. To jest dowód na to, że nikt nie będzie mówił, co jest białe, a co jest czarne, a biało na czarnym będzie widać, że to Slavia jest o wiele lepszym klubem piłkarskim niż jakaś tam marna podróbka trzystu Spartan.
Wychodzą z kontrą. Jest tam parę zawodników.
Nie chciało im się ny wstawić.
Nie zdołali utrzymać się przy piłce.
W ogóle jest, nie wiem, czy słyszeliście, mamy już listopad, a Stefan Stefan miał robić no, no not November, czy jakoś tak, trzy razy N. I z niego jest taka pierdoła i fujara, że on No Nut November yy, oblał już trzydziestego pierwszego października i przegrał challenge.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Ależ okazja teraz! I zatrzymał to ładnie.
Więc sobie możecie pomyśleć, jaki ten sąsiad jest ambitny. Jego ambicje kończą się w butelce Alkoholowej, czystej, czterdziestoprocentowej zero siedem.
Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Tam się zaczynają, zaczynają się na samej górze, czyli w tej szyjce, a kończą się na denku, czyli tam, gdzie z reguły on się znajduje życiowo, czyli na dnie.
No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą.
No i w sumie tak moglibyśmy podsumować to. I teraz uwaga, kolejna akcja. Piękny przerzut i będzie, ach, bramkarz broni niestety.
Teraz szansa na gola. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka.
Jeden z piłkarzy tam nie doskoczył. Za chwilę będziemy mieli przerwę.
Piłka przekroczyła linię boczną.
O, strzały celne.
Out.
Slavia oddała siedem. Sparta nie istnieje na boisku, bo da tylko dwa strzały.
To sama końcówka.
Znów akcja jest budowana.
Przed nami minuta doliczonego czasu.
Piękny przerzut, obrót i gol!
Ależ teraz będzie okazja.
Jest już cztery zero!
Cofnął się dziś dzień.
Taki gol do szatni musi boleć.
Robią co chcą. Mają cztery bramki przewagi.
Jak otwór, z którego wypadają klocki brązowe Stefana. Tam go też będzie piekło, jak tylko zobaczy to Stefan, będziesz musiał sobie obejrzeć tę powtórkę.
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą.
O, Juraszek.
Sprytnie wywiódł go w pole.
No to za naszego Dioufa go wprowadzimy, to będzie taka zmiana.
Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć. Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma czego zbierać.
To będzie taka dodatkowa zmiana. O, proszę. Piękny mieszkaniec Afryki, który postanowił na pontonie przyjechać do Czech, ale jak wiemy, Czechy nie mają dostępu do morza, więc chcieli przejąć e, obwód kaliningradzki, nazwać go Kralowec, czyli Królewiec i tam wtedy mieliby.
Kończymy pierwszą połowę, a z trybun rozlegają się gwizy. Rozpoczęła się druga połowa na Santiago Bernabeu.
No i wszystko by było spoko, nie? Tam z Polakami byśmy mieli, znaczy Czesi z Polakami by tam mieli świetne te relacje, ustawiliby sobie tam jeszcze kanał przepływowy, port by wybudowali i mieliby zajebiście z Warszawy, czy tam skądś by jeździły ciężarówki z towarem, tam byłby shipping i, i stateczki by sobie płynęły z kontenerami tam do jakichś Chinów czy innych Koreów.
Łukasz Haraslin. Dane wejście w przeciwnika.
No ale teraz wracamy na boisko, bo nie będziemy tutaj o geopolityce rozmawiać.
Może coś wyjść z tego podania.
Zaferis! Strzał z pierwszej piłki, Windal broni.
Ale bramkarz poradzi bardzo dobrze.
Kurde. On ma taka ciekawostka, Windal ma tak na nazwisko, ponieważ starzy go zrobili w windzie. Jezu, mój Windows dziewięćdziesiąt pięć aż się zacina od tego.
Nie ma wrzutki w pole karne. Dobra centra w szesnastkę.
Ależ piękna tam była wrzutka, ale niestety no nie o to chodziło.
Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo przed
I teraz tutaj Dorley, Uga Buga. Ależ on stracił piłkę.
Uwolnił się spod krycia. Okazja!
Niestety groźnie, ale bramkarz. Bramkarz na posterunku. Zachował się na przedpolu niczym doświadczony niemiecki piłkarz Neuer. A Manuel Neuer aktualnie już jest stary, ale jary, coś tam gra w tym Bayernie sobie.
Oj, kiepsko.
I tyle było z posiadania piłki.
Słabe rozwiązanie. No i tutaj yy, Sparta chciała lewą flanką przedostać się, ale był tam faul.
Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
Sędzia się dopatrzył. Oczywiście sędzia chuj standardowo, bo jak żeby inaczej. I gramy. Świetne wysunięcie. Jak się rozwinie akcja? Dudera, prawe, prawe skrzydło. Oj, i Rynesz znowu.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Synek, synek, rynek. Kurde.
Haraslin.
Całkiem nieźle tam gra. I dalekie wybicie.
Piłka oddana rywalom.
Precel przejmuje. Tam Ibrahimowicz, ten od czeski, od Stefana z drużyny. W ogóle Stefan oczywiście nie ma, nie ma aż bladego pojęcia o piłce, co to jest formacja, co to jest ustawienie taktyczne.
Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie.
On jedynie, jedyną taktykę, jaką obmyśla, to taką, żeby, żeby od drugiego menela
Jest komu podać. Uwaga, okazja! Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja.
wydębić pięćdziesiąt groszy na, na jakiś tani alkohol i zastanawia się, i wiecie, i pojawiają mu się takie kwestie dialogowe, jak na przykład w R P G-ach, czyli takich grach, gdzie tam się pojawiają takie kwestie dialogowe.
Co tam się stało?
I on sobie tam to układa. Kurde, było blisko.
Zanosiło się na gola. Świetna interwencja teraz.
I takich opcji dialogowych on tam ma, nie wiem, dwie. Jest albo pożycz pięćdziesiąt groszy, albo dorzuć się do flaszki. I to jest, to jest jedyna taktyka, którą Stefan sobie próbuje ułożyć i obrać.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki.
No niestety, jedenastu Spartan praskich. Uch, faul, żółta kartka.
Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką.
Nieładnie. Ha, precel z żółtą kartką.
Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala.
Dobra, za Zafeirisa to jakiś chyba Zefir zostanie zmieniony i
Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
wprowadzony jakiś Czech. Zmiana taka czysto, czysto na kondycję, żeby mieć świeże nogi, dużo sił na boisku. I uwaga, znów się buduje akcja. Aj, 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 niestety ta obrona, ta obrona tutaj daje radę tej Sparty.
Nie udało im się otrzymać tej piłki. Wychodzą z kontrą, jest tam paru zawodników.
Jest takie skromne cztery do zera, bym powiedział. sześćdziesiąt sześć minut wirtualnego czasu za nami.
Obydwa wolno wracają do obrony. Prosta strata, no i niestety po kontrze.
I prowod. Kurde, teraz jest okazja. Wypuścić skrzydłem. Będzie zejście. Ha, nie ma.
Teraz decyduje się na akcję środkiem.
I strzał i musi kopnąć. Tak! Pięć do jajeczka.
Skuteczne wykończenie!
Do jajeczka jak głowa Stefana, że on ma głowę jak niesamowite jajo.
Dzięki powtórce możemy jeszcze raz.
To się tutaj informacje potwierdzają.
Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Prowadzimy jeszcze jedną zmianę. Wejdzie Boril za kolejnego Uga Buga.
Niech tam sobie inni też pograją. Niech się nacieszą tym zwycięstwem.
Podwyższają przewagę.
Szewcik. Szewcik strzela bramkę.
pięć do zera.
Szewczyk. Dratewka. Szewczyk pierdziawka. O, proszę, tutaj wkurzony precel z żółtą kartką. Ale leci tym prawym skrzydłem. Co on zrobił?
Zobaczmy to uderzenie. Uwaga!
Wywiódł obronę w pole. Ale jest kolejne przejęcie i Schranz.
Brawo, dobry rozbiór, blisko własnej bramki.
Dobre cofnięcie.
Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala.
Dudera, zdobywca pierwszej bramki. Teraz muszą coś pokminić piłkarze Slavii. Atak się buduje, ale niestety linia defensywy Slavii już się cofa.
Jest okazja teraz!
Ach! Ten, co go w windzie robili, e, obronił sobie.
Znakomicie wybronił. Brawo!
Mamy siedemdziesiątą drugą minutę. Jest fajnie. Spotkanie się dalej toczy. I znowu na tej prawej flance Ibrahimowicz z preclami. Sorensen. Czy tam skur... nie wiem. Będę musiał to wypikać.
Dobre wejście, wygrywa tę piłkę.
I jest. I znowu Slavia przy piłce. Nikt się nie, nie wystawia. Teraz Dudera.
Teraz może być groźnie.
Od zera do bohatera. Zjedziemy Spartę do zera.
I to teraz!
I szósteczka!
Nie, to jest faul. Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka.
Znakomite podanie.
Podwyższają prowadzenie.
Znakomite podanie, wysunięcie i tutaj strzał.
Sensacja.
Tu nie było mowy o tym, żeby się pomylić.
Szybko ta powtórka.
Spójrzmy na to.
Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na tę piłę i należy wiele zasług przy zdobyciu tej bramki.
Zbliżenie. Pyk technicznie. I Dudera jest drugim, kolejnym strzelcem.
Brawo.
Znaczy jest tym samym strzelcem, bo strzelił sobie drugą brameczkę.
No i tracą teraz prowadzenie.
I teraz szybkie przejęcie. Co tu się okaże? I siedem!
Tak, proszę Państwa, mamy dublet.
<laughs> Ha, ha, ha!
No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Slavia miażdży i wykręca największy wynik w historii finału Ligi Mistrzów.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły.
Cóż można rzec? A C Sparta Praga to może sobie co najwyżej w fifie istnieć, bo powinni, powinni ich boisko zaorać, kartofle posadzić, powiedzieć Łukaszence, że sobie może
Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Ciekawe minięcie teraz.
tamte kartofle zbierać co roku.
Dalej, uwaga.
Ależ groźny strzał teraz.
Naprawdę niedużo teraz zabrakło mu, żeby piłka wylądowała w siatce.
Tam zbierać co roku te kartofle, a klub rozwiązać, ewentualnie zrobić yy, organizację charytatywną dla, dla chorych ze szpitalem, tam ich wspierać, bo tutaj to oni wszyscy mają takie porażenie, tak słabo grają.
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka.
Tam trener to aż normalnie, co w tym kwadracie chodzi, czy tam w prostokącie, to aż normalnie najchętniej zapadłby się pod ziemię.
Próba odbioru i przerwany atak.
Uch, ależ tam było wejście.
Dobra interwencja, może tylko ryzykowna, ale nie było faulu.
Ale nasz, nasz Dorli wstał.
Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja.
Ach, ależ jajucha tu się dzieją.
Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu.
Co tu się dzieje?
Gra straciłaby na płynności.
Wicik, Rynesz i oni tutaj...
Elektroniczna tablica nie kłamie.
O, oni tutaj tak sobie pogrywają.
Wchodzimy w ostatnie pięć minut meczu, którego losy, Bogiem a prawdą, są
Pogrywają sobie, no patrzcie, zobaczcie, co tu się dzieje.
Może być groźnie.
Przenieśli się na lewą stronę, ale nie wysunął, bo by była pułapka offside'owa. O kurde! Ha!
Jedną zaletę miał ten strzał.
Zapiszcie się, wszyscy atakujący
Był silny.
Trudno się nie zgodzić.
powinni dostać skierowanie na badania okresowe ze wskazaniem na
To było najgorsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Mamy sygnał z ławki.
okulistę, bo jak na razie jedyne co, co mogli celnąć, to do autokaru, żeby nie przypieprzyć w drzwi.
Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz. To może tak być?
Ależ się Schranz wysunął, no nie może tego zepsuć!
Teraz będzie dobra okazja.
Osiem!
Państwo, to znowu jest bramka.
Osiem, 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 osiem!
Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył.
Tak, tak się dzieje, tak się dobrze dzieje, proszę Państwa, osiemdziesiąta ósma minuta.
Rzadko się zdarza taka dominacja.
W osiemdziesiątej ósmej minucie został strzelony ósmy gol Slavii. Sparta jest beznadziejnie słaba i niekonkurencyjna.
Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out.
Zobaczymy, ile doliczy sędzia główny dodatkowych minut do spotkania. Przypuszczam, że niewiele. Oczywiście, że niewiele.
Mamy zatem potwierdzenie.
Dwie, bo tam było bardzo malutko przerw.
Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty.
No, Sparta chce sobie jeszcze piłkę pokopać, żeby mi smutno nie było.
Sędzia puszcza grę. Pytanie teraz, czy uda się to wykorzystać.
Podbić statystyki podań i kilometrów przebytych. Ale jest teraz groźnie. Wracają piłkarze Slavii. Czy będzie strzał z daleka? Jest strzał z daleka, bramkarz broni.
Próbuje teraz szczęścia. I bramkarz wybił piłkę.
Teraz tylko wyjść spod pressingu.
Nie ma niebezpieczeństwa. I to jest koniec, proszę Państwa!
Koniec! Koniec! I teraz możemy obserwować zwycięstwo!
Wielki finał Champions League przechodzi do historii.
Kibice Slavii zwariowali!
I wiemy już, kto wygrał tę edycję najważniejszych rozgrywek klubowych w Europie.
Wybiegają rezerwowi, cały sztab. Prowod strzelił cztery bramki, Szewczyk jedną, Dudera też jedną i ktoś tam jeszcze se strzelił.
Niesamowity sukces tej drużyny. W pełni zasłużony triumf, nie ma co do tego wątpliwości.
Oczywiście nie ma w tym przypadku.
Teraz uroczysta chwila.
To wielka chwila dla całej drużyny i sztabu szkoleniowego.
Zobaczmy, jak jedenastka Slavii tutaj świętuje.
Duże słowa uznania i gratulacje. Teraz, co zrozumiałe, przyjdzie czas na świętowanie.
Przepiękny moment dla tej drużyny.
Już za moment nastąpi kulminacja tego wieczoru. Już za chwilę będą mogli rozpocząć świętowanie.
Jest uroczyste odebranie trofeum, jest celebracja, będzie świętowanie.
To ich wielka chwila.
Ta noc w części Pragi, która należy do Slavii, tam gdzie są ci kibice, tam nikt nie będzie spał, tam będą świętować.
Dzięki solidnej pracy doszli na sam szczyt. Popatrzmy, to już ten moment. Już za chwilę.
Tak samo Stefan nie będzie spał, bo będzie płakał w poduszkę.
I właśnie teraz unoszą w górę puchar.
Nie zapomnij takiego upokorzenia i pogromu. I uwaga, na trzy!
Mają go. Moment, który im napomnął.
Hymn UEFA Champions League Wspólne zdjęcie z pucharem.
Kaszanka, krupnio kiełbasa
Wykonali plan maksimum. Weszli do panteonu największych zespołów Europy.
i Stefan się pałę, bo go rozjechałem.
Brawo!
Niesamowite spotkanie.
Zawodnicy podbiegają teraz do trybun z tym wspaniałym pucharem UEFA Champions League, o który tak bardzo walczyli i na który tak bardzo czekali ich kibice.
O, jeszcze zobaczmy tylko, jak kibicują tutaj. Proszę, jak się cieszą piłkarze Slavii.
Tak, to jedna z tych chwil, którą piłkarze wydobywający trofeum lubią najbardziej.
To jest niezapomniany wieczór dla nich.
Już jest po oficjalnej dekoracji.
Wystarczyło półtorej godziny, żeby pokazać wyższość nad mizerną Spartą.
Już się można bawić razem z kibicami.
Nad bardzo słabą Spartą, nad chują Spartą zresztą, co, co my tutaj będziemy gadać? Pierdź ich. Zwycięstwo. I dziękuję.
Czas na uwiecznienie całego zespołu z trofeum UEFA Champions League.
A teraz pamiątkowe foto.
Co za wspaniała chwila dla każdego z nich.
Gdzieś tam yy, w praskim, czeskim dzienniku codziennym będzie to zdjęcie.
To na pewno na długo zapadnie w ich pamięci.
O, proszę. A kibice idą teraz pić do barów, do kantyn i do widzenia.